Ale proszę ojca, gdzie ja trafiłam? Okazuje się, że właścicielem piękny dom w Kołobrzegu, piękny, super warunki, śliczne łaźnie, wszystko. Ale świadkowie Jehowy. Nie, nawet ojciec nie da wiary, że takie coś może być.
Proszę, słuchamy Radio Maryja.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Teraz i zawsze.
Proszę ojca, dzisiaj to ja jestem w temacie, bo ja nie spałam jeszcze od samego początku.
No pięknie.
Słucham Radia Maryja przez słuchawki.
Aha.
Także mojej sąsiadce kochanej nie przeszkadzam, bo krzyczała, żeby dzisiaj nie włączaj tego, bo ja chcę spać. Taką mi awanturę zrobiła. Ja myślałam, że 78-letnia kobieta to powinna słuchać raczej Radia Maryja, a nie palić papierosów. Ale to jest... I proszę ojca, ja przepraszam bardzo ojca Piotra Detlaffa, bo ja chyba 3 maja to były rozmowy niedokończenia, nie byłam w temacie, tylko słyszałam, jak pani taka, nie pamiętam, co to była za pani, przepraszam, ja się nie przedstawiłam. Janina ze Świdwina.
Tak.
A przebywająca w Kołobrzegu na kuracji w sanatorium. I właśnie dzwoniłam 3 maja i zadzwoniłam i tak.
Pięknie.
I dzisiaj podobna sytuacja, że też mam mało na koncie. Nawet nie sprawdziłam, ile mam, ale trudno, jak nas przerwy, to kiedyś indziej dokończę. Ale do czego zmierzam? Wstrząsiona jestem normalnie, nawet nie muszę radia wyłączać, bo miałam słuchawki włączone, także ona śpi. Może nie będzie słyszeć, ale muszę się wynieść z tego pokoju. Właśnie się wynoszę, 120 zł dopłacam na 4 dni i idę, będę miała jedynkę luks, nikt mi nie będzie przeszkadzał. Ale proszę ojca, gdzie ja trafiłam? Okazuje się, że właścicielem piękny dom w Kołobrzegu, piękny, super warunki, śliczne łaźnie, wszystko. Ale świadkowie Jehowy. Nie, nawet ojciec nie da wiary, że takie coś może być. Więc na nich Radio Maryja to jak płachta czerwona na byka. Ja mam takie malutkie radyjko, ja wychodzę, recepcja słyszy, no i idę sobie ulicą. Ja się nie krępuję. U mnie gra, idę ulicami i ja właśnie reklamuję. Nawet ojciec dyrektor to powinien mi jakąś prowizję od tego dać. Ale i wtedy jak ja głupot nagadałam, bo byłam taka poekscytowana, bo nie wiedziałam, w czym rzecz. Ja przepraszam za tamte rozmowy. Naprawdę postanowiłam zadzwonić.
Nawet powiedziałam ojcu Piotrowi, proszę ojca, niech mi ojciec nie przerywa. I w końcu ojciec mówi, no pani nie kazała przerywać. Ja mówię, nie wiem, czy on słucha, czy nie słucha. To nie tak miało być, bo to miał być dialog, a nie żeby tego. Teraz już dzisiaj się nie boję, bo nie jestem rozespana, bo od samego początku słucham, właśnie słyszałam ten pana Kaweckiego, ten cały, to wysłuchałam, ze słuchawkami, także sąsiadce mojej nie przeszkadza. A wczoraj pani dyrektor mnie wzięła na dywanik i wręcz zagroziła mnie wywaleniem, bo pani słucha Radia Maryja. No a ja te listy na zakończenie turnusu bardzo są z pochwałami, takie bardzo, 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 jakie to bardzo, bardzo załoga, wszystko jest tego. No to ja napiszę swoje zdanie, już nawet wiem, co napiszę. Nawet mam takiego pana pułkownika, który tu rozmawiał, rozmawiał, a pani słucha Radia Maryja? To nie mamy o czym rozmawiać. I także, proszę ojca, ile ja tu znoszę upokorzeń przez to, ale ja się nie pękam.